Bardzo się cieszę, ale również myślę i mieszkańcy naszej gminy z faktu tego, że dwie inwestycje bardzo ważne, potrzebne dla naszego właśnie lokalnego społeczeństwa. Zakończyliśmy proces inwestycyjny i tak 20 lutego nastąpiło otwarcie PSZOK-u, czyli Punktu Selektywnej Zbiórki Odpadów Komunalnych w Barwicach. To działanie znajduje się na terenach ZGM-u. To jest przede wszystkim bardzo dobra informacja pod kątem takim ekologicznym, bo do tej pory mieliśmy problem właśnie z różnego rodzaju właśnie takich właśnie odpadów podrzucanych, które były gdzieś tam do lasów. Natomiast z chwilą, kiedy właśnie mamy już uruchomiony ten punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych, mieszkańcy 3 razy w tygodniu mogą korzystać, przywozić tak świadomie, odpowiedzialnie, a przede wszystkim ekologicznie różnego rodzaju właśnie odpady komunalne, między innymi materiały budowlane, opony, sprzęt RTV, AGD czy zużyte baterie. Wszelkie informacje dotyczące regulaminu przyjmowania tych odpadów mogą mieszkańcy znaleźć na stronie www.barwice.pl. Chciałbym jeszcze poinformować mieszkańców przede wszystkim z terenów wiejskich, że jeszcze w tym roku na wiosnę planujemy zbiórkę gabarytów. O terminie i miejscach zostaną mieszkańcy poinformowani. A ja, korzystając właśnie z okazji tego tematu, chciałbym zaapelować do mieszkańców, abyśmy wspólnie, odpowiedzialnie właśnie zapomnieli już o tym, co było, o tej historii, to co mówiłem na początku, o podrzucaniu tak do rowu, do lasów, bo to jest nasza wspólna sprawa, ekologia, środowisko naturalne, które nas otacza, to jest nasza wspólna sprawa. Jeżeli chodzi o targowisko, jesteśmy już po zakończeniu całego procesu. Targowisko jest przygotowane do otwarcia. Czekamy w tym momencie na refundację środków zewnętrznych, bo przypomnę, ta inwestycja odbywała się i montaż finansowy tej inwestycji właśnie w oparciu o środki zewnętrzne, ale również czekamy na poprawę pogody, bo droga dojazdowa tak, do targowiska no, nie jest w takim stanie, jakim powinna być i tylko czekamy na poprawę pogody i na pewno będziemy taki remont cząstkowy wykonywać po to, żeby po prostu czy mieszkańcy, czy osoby, które będą handlować na targowisku, mogły bezpiecznie dojechać do tego targowiska.